Chciałbym Cię zapytać teraz o taką bardzo ważną rzecz, to się, to się pojawiało wielokrotnie yy, i, i chciałbym, żebyśmy o tym też tak porozmawiali, wiesz, jakby przede wszystkim to jest bardzo jakby fajna, myślę, platforma i możemy o tym pogadać szczerze, yy, bo na pewno widziałeś film Gargamela.
Coś tam obejrzałem.
<laughs>
<laughs>
Coś tam było, gdzieś mi migło, nie? E, na pewno widziałeś ten film Gargamela i, i, i to jest na pewno, te, i na pewno ten film bardziej niż twoja jakby działalność przysporzyła bardzo dużo jakichś takich negatywnych, negatywnych emocji i tak dalej. E, czy e, <clears throat> masz, czy masz jakiś e, może żal do Gargamela o to, czy jakby w jakiś sposób cię to...
Do Gargamela nie, do jego widowni tak.
Mhm. Rozwiń, to jest myślę bardzo ciekawy temat.
Bo <clears throat> sam Gargamel naprawdę konstruktywnie potrafi podkreślić dany temat i naprawdę zrobił to dobrze w tym filmie, w którym mówi o mnie.
Mhm. Pozdrawiamy Gargamela, bardzo łebski gość. Mhm. Mhm.
Aczkolwiek, więc do niego broń Boże nic nie mam, ale mam do jego widowni, która jakby nie potrafi, mam wrażenie, tego do końca dobrze odebrać i robi to tak, jak on potrafi. Właśnie powinno się wydawać, że skoro on jest osobą, która konstruktywnie naprawdę potrafi kogoś skrytykować, to jego widownia też powinna, powinna taka być. A to jest tak, że on jest osobą, która konstruktywnie krytykuje, a jego widownia to są tacy typowi, typowi hejterzy bez, bez żadnego argumentu, nie?
Mhm.
I, i przekłada się to w sposób taki, że on nagrywa, nagrywa na mnie film, w którym e, <clears throat> ma jakieś argumenty, na które rzeczywiście ciężko odpowiedzieć, e, nie ukrywajmy. I jego widownia nagle wpada na genialny pomysł, że zacznie wypisywać do moich rodziców, że jakiego to mają ujowego syna, żeby się zabił i że współczują. I...
I to się rzeczywiście wydarzyło, tak?
No i to się wydarzyło i mój tata miał straszny ból o to i przez to było mi bardzo źle, bardzo się wtedy zdenerwowałem, bo po prostu dostawał prywatne wiadomości, e, że życzą śmierci jego synowi, czyli mi, nie?
Czy...
No i wiesz, i tak jakby dla mnie to jest coś, wylewka totalna, a dla niego, dla starszej, no starszej już ode mnie osoby o wiele, e, która nie siedzi w internecie, dostawanie takich wiadomości od obcych ludzi na temat własnego syna, którego bardzo kocha, no nie jest fajne, no i
Nie no, to jest, to jest... I przede wszystkim też myślę, nie wiem na ile, no wiesz, nie, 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 nie znam, nie znam, nie znam twojego taty, nie wiem jak to, jak to działa, ale wiem też, tak, tak się domyślam tylko, że to starsze pokolenie ma o wiele inne podejście do tego, w sensie jakby w dzisiejszym internecie, powiedzmy sobie jeszcze takie rzeczy typu, takie paskudne rzeczy typu zabij się, to są na, na, jakby, to jest wrzutka do kogoś, wiesz, usuń post, zabij się, to jakby to nic nie kosztuje, to nic nie znaczy i wydaje mi się, że jakby y, jest jakieś takie uniewrażliwienie na to, na zasadzie, że osoba, która to czyta, też ma takie już, na zasadzie spływa to po tych osobach, ale, ale w pokoleniu wyżej to, to jest takie, to jest groźba, to jest, w sensie to jest jakaś groźba, to jest jakaś, jakaś bardzo ostra wrzuta.
jasne. To też, to też, ale, na, ale mhm. Jasne, to na pewno.
Rozumiesz, co chodzi? Wydaje mi się, na przykład jestem przekonany, że że wiesz, ktoś, ktoś coś takiego napisał, no to ja mam takie, no okej, spoko, osoba publiczna, wiesz, jeden, jeden lubi, jeden lubi jak, jak mu cyganie grają, drugi jak mu buty śmierdzą, nie? To jest jakby, każdy, każdy tam ma swoje, swoje, swoje jakieś gusta, preferencje, ale wydaje mi się, że to starsze pokolenie, ten dystans u tego starszego pokolenia jest zupełnie inny, jest go mniej i czytając czegoś takiego, no ja sobie nie wyobrażam, no i bardzo, to jest, to jest mega świństwo w ogóle.
Jasne. I, i jeszcze propos tego, propos samych tych wiadomości, to one były naprawdę o wiele mocniejsze niż zwykłe teksty zabij się, nie?
No.
To były takie naprawdę czasem rozwinięte wypowiedzi, w których była wręcz taka zawiść i nienawiść do mojej osoby. Tylko no, ja rozumiem, że ktoś mógł mi to napisać pod filmem, cokolwiek, tylko no, już nie rozumiem wypisywania, bo tata już się denerwował na przykład też o to, jak czytał te komentarze wtedy pod moimi filmami, jak, jak, jak cała ta grupa...
Że coś się realnie stanie.
Tak, to też, że coś się realnie stanie, bo ci ludzie po prostu mnie grozili, że jakbym spotkał cię na ulicy, to zbiłbym ci mordę, nie? Coś takie, takie teksty padały. Powiedziałem to grzecznie oczywiście, bo...
No, domyślam się, domyślam się, że mało kto z nich miałby tyle kultury, żeby powiedzieć, że Mateuszku, Mateuszku, zbiłbym ci mordę na ulicy.
Tak. Tylko naprawdę to były takie mega zawistne komentarze, gdzie starsza osoba czytając jakby, jakby no, że dla przykładu, jakbym powiedział na przykład mojej babci, która ma siedemdziesiąt osiem lat, że ktoś do mnie, że kilka, kilkanaście tysięcy osób w internecie wypisuje do mnie, że chce mnie zabić, no to przecież ona by na zawał mogła zejść.
No.
To jest tak jakby inny, inny odbiór zależnie, nie? I dlatego to jest mega niefajne. I tak jak sam Gargamel potrafi się konstruktywnie wypowiedzieć na, na dany temat, to jego grupa odbiera to od razu jako coś takiego, że lecimy i zabijamy w internecie tą osobę, nie?
No właśnie, właśnie. To jest właśnie, kurczę, to jest też jakieś takie niebezpieczeństwo związane z tym, że ma się takie, a nie inne zasięgi, czy ma się takie, a nie inne po prostu jakby zasiewy grupy, grupy fanów, nie? Ja w tym momencie chciałbym tak, kurczę, no aż, aż głupio, bo to, to nie do końca też jest jakby miejsce na to, ale chciałbym powiedzieć, że e, żebyście następnym razem dwa razy zastanowili się, jak klikniecie Enter po wpisaniu czegoś takiego, bo wasze, wasza głupia, bezmyślna groźba może mieć realne konsekwencje i takie rzeczy wpływają na czyjeś życie i to, że e, tak, i nie, jakby, nie, jakby nieważne, czy to jest Mateusz, czy to jest jakby osoba z waszej klasy, czy to jest ktokolwiek inny, e, zastanówcie się dwa razy i pomyślcie, jak wy byście się czuli.
A nic nie wnoszą.
Postawcie się po tej drugiej stronie. Empatia. Hashtag empatia dwa tysiące dwadzieścia to powinno, powinno, <laughs> powinno się dziać.